Srebro, jak wiemy, jest jednym z najstarszych tak naprawdę antybiotyków, które są yy, i niedocenianym. Jesteśmy chyba taką jedną firmą, która w tej chwili jedyną na rynku, która poszła w tym kierunku właśnie, żebyśmy mieli pokazane, że nie tylko to można w farmacji kupić, ale też każdy klient może przyjść do swojej ukochanej drogerii, e, przyjść, kupić i żeby to zadziałało. I to jest produkt bardzo taki też i unikalny w swoim działaniu, bo to jest i dla kobiet, i dla mężczyzn, i od małego, tak jak się śmieję, do dojrzałego. Czyli to może używać nasza mama, nasza babcia, możemy to używać my, dzieci, wnuki. Więc to jest taki dosyć szeroki, można powiedzieć, spektrum działania i szeroki wachlarz, jeśli chodzi o klientów. Cały czas staramy się dbać o nasze produkty, żeby były wysokiej jakości. Przeprowadzamy różnego rodzaju badania, oprócz badań aplikacyjnych, badania hipoalergiczne, dermatologiczne. I też nam bardzo na tym wszystkim zależy, żeby produkt był, oprócz tego, że jest bardzo skuteczny, żeby był bezpieczny dla naszych klientów. Bezpieczeństwo naszych klientów dla nas jest najważniejsze. E, oprócz tego, co teraz robimy, produkty ze srebrem, będziemy wprowadzali kremy, szampony do włosów przeciwłupieżowe, więc to też wszystko na bazie srebra. I już nasza firma prowadzi badania nad preparatami ze złotem. Więc będziemy, chcemy się rozwijać, chcemy jak najbardziej też klientom pokazać naszą tutaj stronę jako firmę, która jest innowacyjna.